Dotarłem do domu i przez fakt tego, że naprawdę mam mało czasu, wziąłem się za malowanie, ale obiecałem sobie, że tą drugą część vloga z urodzin FaceMed zacznę od takiego małego get ready, bo mamy do przetestowania podkład z Armaniego. Tak jak Wam wspominałem, Paulinka dała mi próbkę podkładu Luminous Silk Foundation w kolorze sześć i pół i na buźce mam tylko witaminową bazę z y, Primarka, to jest zamiennik Bobbi Browna. I patrzcie na to, jak on wygląda pięknie. Wygląda świeżo, wygląda lekko. Jeżeli on mi się tak utrzyma przez cały wieczór, popłynę w Armanim. Odrobinka korektora z Tarte. On ma piękny różowy odcień, to jest kolor Light Medium Beige. Ja z korektorem pod okiem nie przesadzam, nie mam potrzeby nakładania go jakoś super dużo. A ta tonacja sama w sobie robi robotę. Nie chciałem kombinować z jakimś nowym korektorem, bo będziemy mieć nowy puder. I jedna niewiadoma to dobra statystyka, jeżeli chodzi o mm, testowanie kosmetyków. Ja lubię testować kosmetyki w bardzo trudnych warunkach. Tak będzie dzisiaj, bo będzie latanie, będzie bieganie, będzie rozmowa z, z klientami. I zerknijcie. Tak to wygląda. Niczego więcej nie potrzebuję. Jedynie co, to chciałbym jakiś kontur na mokro. O, użyję tego. To jest też produkt z Action. Tamten był z Primarka, ten jest z Action, no nieważne. Wiecie, o co chodzi. I ja go ostatnio bardzo, ale to bardzo lubię nakładać w formie takiego wstępnego konturu. On daje efekt blasku. Jeżeli gdzieś to znajdziecie, polecam ym, zakupić. Zaraz Wam pokażę, jak to super wjeżdża. To robi taki przybrązowiony, nieoczywisty polik. Zobaczcie. Chcę dzisiaj bardzo świetlisty, lekki make-up. Nie mogę sobie pozwolić za bardzo na makijaż oczu, Bo nie chcę, nie chcę sobie obciążać wizerunku. Yy, I postawię na taką piękną świeżość tego wszystkiego. Też nie omieszkam sobie nałożyć odrobinę tutaj, na boki twarzy. Ona będzie pięknie tak pracować sobie ze światłem. Tym bardziej to jest, wiecie, face to face z ludźmi. Yy, nie wypada też takiego mocnego makijażu nosić, żeby to wszystko miało taką spójność. Mega, mega mi się to podoba. Puder Blur Me z Eveline. Widziałem w necie wiele testów tego produktu. W większości zbiera pochlebne recenzje. Zobaczymy, jak będzie u mnie. Wieczko bardzo praktyczne, takie przekręcane. Wysypię sobie odrobinę tego produktu. Mam jedynie wielką nadzieję, że nie jest to puder, który robi flashback. Dobra, chwila prawdy. Mm. Jest dobrze. On jakoś ładnie pachnie czymś. Nie chcę suchości, chcę jedynie sobie tak, wiecie co, tą buzię tym pudrem opruszyć. Ale zobaczcie, jaki on, on robi naprawdę blur. Ja wam pokażę tutaj na czole. Patrzcie. Mega. Mega. A przy tym jest super leciutki. Praktycznie niewidoczny na twarzy. Ok. Kończę makijaż i zaraz się widzimy. Trochę będę rozebrany, ale nie do końca. Tak się prezentuje ten makijaż. Dosyć świetliście, dosyć świeżo. Na usta oczywiście niezawodny balsam Diora, matowy balsam. No ciało wyszło przepięknie. To jest w ogóle ten produkt z Glam Shopu, który kupiłem jakiś czas temu za dziewięć złotych. Mówiłem wam, że on tak ślicznie wygląda na ciele. Mm, no ja jestem oczarowany. Bardzo lubię takie, wiecie co, opalone, fajne ciało. Tym bardziej będę miał czarną koszulę, mm, to będzie to pięknie odbijać. Makijaż też jestem zadowolony. Na razie mam czapkę, bo układają mi się trochę te włosy. Mm, Ale jak zdejmę czapkę, pokażę Wam cały fit, jak to wszystko wygląda. No ale ja, ja jestem usatysfakcjonowany. Mam brązowe rzęski, żeby też nie było tak przytłaczająco. No ale zobaczcie, jak pięknie ten produkt z Action wygląda z boku na policzku. On daje efekt takiego łapania światła. Słuchajcie, nie oceniajcie tego, bo szukałem bardzo długo spodni, żeby to wszystko ładnie grało, ale też żeby było widać buty, no bo nie po to, posłuchajcie, yy, inwestowałem w te buty, żeby ich nie było teraz widać. Najprościej na świecie. Oversize'owa koszula, fajnie taki skromny, skromny yy, paseczek. I tak to wygląda. Idę jeszcze szybko jakąś biżuterię dobrać. I tak to wygląda. Mam jeszcze tak z bliska ten makijaż, jak on się prezentuje. No pięknie gra ta cera. Luminous Silk Foundation. Będziesz mój. I wiem już, że zakupię ten podkład. Musimy jakiś zapach. No te buty, jak się na nie patrzy, są wygodne. Jeżeli w nich chodzisz, musisz uważać na wszystko. Myślę, że odpowiednim wyborem dzisiaj będzie Black Orchidea Toma Forda. Pyk, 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 pyk. Starczy, bo jest to dosyć mocny zapach. Jestem oczarowany tym podkładem z Armaniego. Wygląda lekko, wygląda pięknie, wygląda zgrabnie i powabnie, więc musimy sobie zakupić teraz pełnowymiarowe albo ze dwa kolory, tak jak Wam mówiłem, tego jakichś dwóch kolorów, ciemniejszego i jaśniejszego.
Sprzedać to jak
Minęło parę dni od e, ostatniej części tak jakby vloga, czyli imprezy facemedowej. I zaraz sobie podsumujemy to wszystko. Jest dzisiaj jedenasty listopad, godzina około dwunastej. Idę założyć zegarek, żeby znać wszystkie funkcje życiowe swoje. I jedenasta siedemnaście, więc przed dwunastą. I ja przed chwilą Zdążyłem wstać. Zrobiłem sobie kawkę. Zaraz zjemy sobie śniadanie i poopowiadam Wam, jak się udała impreza, co się przez te dni działo, co dzisiaj będziemy robić. I mówię, dajcie mi sekundkę. Jeszcze zanim zasiądę mm, do robienia śniadanka, zaraz coś Wam pokażę, bo minął jakiś czas i pokażę Wam, jak ładnie zaczyna wyglądać mój brzuch. Treningi wchodzą bardzo dobrze. Zobaczcie, ja już prawie płaski brzuch. Prawie płaski brzuch. I ten R F zaczął działać, ta skóra jest dużo jędrniejsza. Ja już naprawdę, jakie nogi! Zobaczcie. No fajnie wjeżdżają te treningi. Bardzo fajnie wjeżdżają te treningi. Też, yy, no też cały czas trzymam tą dietę. Calutki czas. Łyczek kawki. Przeszedłem, moi drodzy, na mleko roślinne, na napój roślinny, żeby ludzie się nie czepiali. Yy, I wcześniej piłem mleko bez laktozy. Teraz przerzuciłem się na napoje roślinne i zobaczymy, jak mi to podejdzie. Yy, mam tutaj tak, hummus z pestkami dyni i słonecznika, snaki kukurydziane i papryczkę. Tak to wygląda. Ale na fakt tego, że ja wczoraj za bardzo nie pojadłem kolacji, bo późno wróciłem, bo byłem też z Olą właśnie na treningu, to pozwolę sobie, wiecie co, na takie, Jezu, na takie mm, może troszkę większe to śniadanie. Zrobię sobie taką salsę warzywną. Mam pomidora, mam ogóra, mam trochę cebulki i tą paprykę. I ja sobie to fajnie skroję, posolę, popieprzę i chciałbym, żeby to było tak ba- bardzo, wiecie co, drobniutko pokrojone, żeby sobie troszeczkę dojeść, bo czuję, że jestem delikatnie głodny. Najzwyczajniej na świecie wiem, że potrzebuję bardziej mm, objętościowego śniadania.
Później na drugie śniadanie mam, mam taki, jak to się nazywa? Shake proteinowy z dużą ilością białka. Bo u mnie dieta, ta, którą ja mam, czyli wegańska, yy, ona ma bardzo malutko białka. Bardzo mało białka. Około pięćdziesięciu sześciu do pięćdziesięciu dwóch gramów białka. A mam wyliczone, że powinno być tego białka około stu osiemdziesięciu gramów. Więc podbijam sobie w ciągu dnia różnymi rzeczami to białeczko, które powinienem spożywać. Bardzo się polubiłem z serkiem wiejskim z Lidla, tym białkowym. Tam jest dwadzieścia gram białka, a bardzo mi smakuje skubaniec. Ślinka mi leci, jak patrzę na te warzywka. A nie wszystkie te białkowe rzeczy mi smakują. I powiem wam, no dobra, jesteśmy jak rodzina, więc porozmawiamy sobie szczerze. <laughs> Duża ilość białka na początku źle się kończy. <laughs> Źle się kończy, jak z pięćdziesięciu czy tam sześćdziesięciu gram białka przeszedłem na sto osiemdziesiąt. Chyba wiecie, o czym chodzi, o co chodzi, gdzie ciągle musiałem latać. <laughs> Mój organizm nie mógł przetworzyć tego białka. Myślałem, że są to mity odnośnie tego białka, że jak dużo białka się zje. Mój brat kiedyś, bo on sporo ćwiczył, śmiał się ze mnie, że, że mi zrobi odżyweczkę białkową i że zobaczy, co to znaczy. A to było kupę lat temu i przypomniała mi się właśnie ta historia z tamtych lat. I jest, jest to prawda. O. Zrobię sobie tą salsę i przy śniadanku porozmawiamy sobie o urodzinkach. Zrobiłem sobie to z połówki pomidora, połówki cebuli, połówki ogórka i tej papryczki, która była w tym jedzonku, w tym daniu. Zaraz wam to pokażę. No nie jest to nic odkrywczego, no bo nie jest. Ale jeżeli do tego posiłku zjem sobie taką misałkę tych warzyw, to ja poczuję, że jestem najedzony najzwyczajniej na świecie. Trzeba słuchać swojego organizmu. I pomyślałem sobie, że będę sobie nakładał odrobinkę o, humusiku, łyżeczka tej salsy warzywnej. Mm. Petarda. Udało mi się złapać jakąś taką fajną proporcję soli do pieprzu. Spoko. Spoko to smakuje. Mm. Bez oliwy, bo nie jest mi to potrzebne. Te warzywka fajnie puściły sok. Jak je posoliłem i chwilę odczekałem, one są takie naprawdę soczyste. Co do urodzin, bardzo wszystko się udało. Bardzo wszystko się udało. Wszyscy nasi partnerzy byli zadowoleni. Nowa firma sushi nas wspierała i muszę się tam do nich wybrać. Mimo że ja jem ryby, to oni opowiadali o jakimś bardzo fajnym takim secie wege sushi. Z serkiem wege, no z różnymi takimi, wiecie, naprawdę wegańskimi opcjami. I muszę się z ciekawości do nich wybrać. Mm. Jak jedzenie potrafi sprawić przyjemność. Ja nauczyłem się czerpać z niego przyjemność, a nie obowiązek. Yy, co do butów, zrobiły wrażenie. Wszyscy o nich rozmawiali, bo reszta stylizacji, jak widzieliście, była dosyć spokojna. Taka stonowana, a te buty robiły największą robotę. I to strasznie. Strasznie skubańce robiły robotę.
Co dalej? Co dalej? Dzisiaj będziemy działać. Na pewno pójdziemy sobie na siłownię, na małe cardio. I chciałbym iść na jakiś długi spacer. Dawno nie byłem w domu rodzinnym, ale strasznie nie jest mi to po drodze. Tęsknię za moją mamą. Widzimy się czternastego, bo idziemy na wacyn na, do szpitala onkologicznego. A później idziemy sobie na jakieś jedzonko i spędzamy sobie tak jakby poranek i, i delikatne popołudnie ze sobą. Częściej to moja mama do mnie teraz przyjeżdża niż ja do niej. No ale dobrze. Pójdziemy sobie do Galerii Słonecznej na jakieś małe zakupy. No zobaczymy. Zobaczymy, gdzie nas dzień i nogi poniosą. Zobaczcie, jak to w ogóle ładnie wygląda. Mm. Biorę się za jedzenie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za tego vloga. Dajcie mi znać w komentarzach, co u Was. I do następnego.